Cześć, witajcie wszyscy bardzo serdecznie na kanale YouTube Zarabiamy. Dzisiaj Wam pokażę top 3 kryptowaluty na ten miesiąc, czyli sierpień, więc zapraszam Was do oglądania i zapraszam Was na link do opisu, gdzie macie właśnie link do kryptogrupki z sygnałami Binance Futures and Spot. Wystarczy wejść w opis, jest tam grupka z sygnałami, klikacie, przenosi Was na Instagrama i wystarczy tylko napisać wiadomość, aby dołączyć do grupki. Tu macie wyniki naszej grupki, naprawdę są bardzo dobre profity, sygnały są bardzo trafione, wiadomo, że nie zawsze się zdarzają same profity na plus, ale większość jest na plus z tego, co wynika właśnie ze statystyk, więc zobaczcie, tu są realne opinie i zapraszam Was właśnie do tej kryptogrupki z sygnałami, ja szczerze ją polecam. Zapraszam już do filmu, let's go! Ok, więc zaczynajmy i pierwsza kryptowaluta, jaką Wam dzisiaj chciałem przedstawić, jest to Ethereum. Na pewno już wiele osób z Was ją zna, bo jest to druga najbardziej popularna kryptowaluta, oczywiście po Bitcoinie, i pod względem kapitalizacji ceny jest daleko za królem, ale za to wypada od niego lepiej pod względem potencjalnych zastosowań czy możliwości rozwoju, więc naprawdę jest to bardzo, bardzo ciekawy projekt i niedawno właśnie miał spore wzrosty. No i Ethereum, podobnie jak Bitcoin, stanowi otwartoźródłową, zdecentralizowaną platformę, która bazuje na technologii blockchain i posiada własną kryptowalutę. Jej waluta cyfrowa to Ether, oznaczany skrótem ETH. Jednak inwestorzy częściej nazywają ją po prostu Ethereum, czyli tak samo jak sieć, w której funkcjonuje. No i oczywiście tutaj mamy oficjalną właśnie tutaj stronę, możemy sobie przejść i zobaczyć ten cały projekt. Tutaj pyk, mamy stronę ethereum.org. No i możemy sobie poczytać o właśnie tutaj zastosowaniach różnych tutaj community. Naprawdę strona jest bardzo zaawansowana. Mamy tutaj różne właśnie wykresy, więc też sobie to prześledźcie. No i to jest pierwsza kryptowaluta, jaką Wam chciałem dzisiaj przedstawić. Zaczynamy teraz mówić o kolejnej. Ok, a więc teraz mamy XRP, czyli szósta w rankingu, bardzo właśnie też mocna kryptowaluta. No i kryptowaluta Ripple jest mniej popularna niż Bitcoin czy Ethereum, jednak zdecydowanie zasługuje na uwagę osób zainteresowanych rynkiem wirtualnych aktywów. Stanowi bowiem jeden z najbardziej zaawansowanych projektów kryptowalutowych, który jako jeden z nielicznych powstał głównie z myślą o instytucjach finansowych. No i właśnie Ripple w odróżnieniu od Bitcoina miało stać się nie nowym środkiem płatniczym, lecz nową metodą płatności, a w zasadzie systemem rozliczeniowym. Twórcy kryptowaluty uznali, że tradycyjna infrastruktura finansowa jest nieefektywna i korzysta ze zbyt dużej liczby pośredników, co skutkuje m.in. długim czasem oczekiwania na przelew bankowy, a jak wiemy, jest to bardzo uciążliwe. W efekcie zbudowali nowoczesną sieć, do której już przyłączyło się wiele znanych instytucji, takich jak American Express, Credit Agricole, Santander czy UniCredit, więc naprawdę Też potężne community, potężne założenia i warto sobie właśnie ten projekt przestudiować i o nim poczytać. Lecimy do kolejnego projektu. Let's go! Ok, a więc teraz mamy trzecią kryptowalutę, jest to Polygon Matic i oczywiście mówię, że to nie są porady inwestycyjne, są to moje czysto subiektywne opinie. No i tutaj w rankingu miejsce 13. Ja właśnie jestem bardzo ciekawy tego projektu, jest to mój osobiście projekt, na którym się skupiam, często właśnie go śledzę, też trochę już zainwestowałem, tak powiem szczerze od siebie. No i oczywiście to moja subiektywna opinia. No i nazywany wcześniej Matic Network, Polygon jest rozwiązaniem warstwy drugiej opracowywanym w celu zwiększenia skalowalności Ethereum i poprawy interoperacyjności między jego blockchainami. Główny zespół współzałożycieli i rozwoju składa się z CEO Jayanti Kanani, CEO Sandeepa Naiwala i CPO Anuraga Arjuna i wiceprezesa inżynierii Michalio Bielika. Wizją, która przyświeca twórcom projektu Polygon, jest zbudowanie tzw. Internet of Ethereum Blockchains, internetu blockchainów Ethereum, wzajemnie połączonego ekosystemu sidechainów w warstwie drugiej, będącego strukturą do tworzenia blockchainów, które mogą się ze sobą komunikować. Właśnie więc tak to wygląda w skrócie ten cały projekt. Możecie sobie wszystko właśnie prześledzić, postudiować, poczytać, zobaczyć community, założenie tego projektu, no i naprawdę też już jest bardzo rozwinięty. No i właśnie jestem też bardzo ciekawy rozwoju tej kryptowaluty. No i właśnie teraz chciałem Wam ją też polecić właśnie na sierpień. No i oczywiście mówiłem, to nie jest porada inwestycyjna, jest to subiektywna opinia, więc najważniejsza jest własna wiedza. Pamiętajcie, aby właśnie zawsze sugerować się swoją wiedzą. No i dziękuję Wam za oglądanie, dołączajcie do kryptogrupki z sygnałami, jeżeli chcecie, bo ja ją polecam, ja tam dołączyłem i naprawdę mi się podoba. I co, zostawcie łapkę w górę, trzymajcie się wszyscy, na razie, cześć!